Jeśli masz ponad 60 lat, prawdopodobnie zauważyłeś, że waga gromadzi się wokół brzucha inaczej niż w młodszych latach. To nie tylko kwestia wyglądu. Tłuszcz, który gromadzi się głęboko w jamie brzusznej, owijając się wokół narządów, nazywany jest tłuszczem trzewnym i zachowuje się zupełnie inaczej niż tłuszcz, który możesz uszczypnąć pod skórą. Zrozumienie, czym właściwie jest tłuszcz trzewny i jak wpływa na Twoje zdrowie, może pomóc Ci podejmować świadome decyzje dotyczące dobrego samopoczucia w miarę starzenia się. Tłuszcz trzewny to metabolicznie aktywna tkanka, która znajduje się głęboko w jamie brzusznej, otaczając życiowo ważne narządy, takie jak wątroba, trzustka i jelita. W przeciwieństwie do tłuszczu podskórnego, który znajduje się tuż pod skórą, tłuszcz trzewny wytwarza markery zapalne i hormony, które mogą zakłócać normalne funkcjonowanie organizmu. Badania konsekwentnie wykazują, że nadmiar tłuszczu trzewnego wiąże się ze zwiększonym ryzykiem cukrzycy typu 2, chorób serca, niektórych nowotworów i innych chorób przewlekłych. Ale zanim pójdziemy dalej, wyjaśnijmy coś ważnego. Chociaż tłuszcz trzewny jest uzasadnionym problemem zdrowotnym, dobrą wiadomością jest to, że dobrze reaguje na modyfikację stylu życia, a małe, zrównoważone zmiany mogą przynieść znaczącą różnicę z czasem. Powód, dla którego tłuszcz trzewny gromadzi się łatwiej po 60 roku życia, ma związek z kilkoma powiązanymi ze sobą czynnikami. Wraz z wiekiem nasza szybkość metabolizmu naturalnie spowalnia, częściowo dlatego, że tracimy masę mięśniową w procesie zwanym sarkopenią. Tkanka mięśniowa spala więcej kalorii w spoczynku niż tkanka tłuszczowa, więc w miarę zmniejszania się masy mięśniowej nasze dzienne zapotrzebowanie kaloryczne spada. Zmiany hormonalne również odgrywają znaczącą rolę. U kobiet spadek poziomu estrogenu po menopauzie wiąże się z przesunięciem rozkładu tkanki tłuszczowej w kierunku brzucha. U mężczyzn stopniowo spadający poziom testosteronu może przyczynić się do zwiększenia tłuszczu brzusznego i zmniejszenia masy mięśniowej. Ponadto nasz poziom aktywności często spada z wiekiem z powodu emerytury, problemów z mobilnością lub po prostu zmieniających się wzorców stylu życia. Przewlekły stan zapalny o niskim natężeniu, który ma tendencję do nasilania się z wiekiem, również przyczynia się do zmian metabolicznych, które sprzyjają magazynowaniu tłuszczu trzewnego. Teraz porozmawiajmy o tym, co faktycznie działa w przypadku zarządzania tłuszczem trzewnym po 60 roku życia.
Nie obiecam Ci dramatycznych rezultatów w 30 dni, ani nie będę twierdzić, że istnieje jeden dziwny trik, który wszystko zmieni. Zamiast tego podzielę się tym, co rzeczywiście mówią nam badania naukowe o skutecznych, zrównoważonych strategiach, które możesz wdrożyć we własnym tempie. Pierwszy obszar, na który warto zwrócić uwagę, to aktywność fizyczna. Nie musisz spędzać godzin na siłowni ani zapisywać się na intensywne treningi. Badania opublikowane w Journal of Applied Physiology wykazały, że osoby starsze, które angażowały się w regularne, umiarkowane ćwiczenia aerobowe, takie jak szybki marsz przez 30 do 40 minut 5 razy w tygodniu, wykazywały zmniejszenie tłuszczu trzewnego w okresie kilku miesięcy. Kluczem jest konsystencja, a nie intensywność. Trening oporowy, taki jak podnoszenie lekkich ciężarków lub używanie taśm oporowych, jest równie ważny, ponieważ pomaga budować i utrzymywać masę mięśniową. Nawet 2 do 3 sesji tygodniowo może mieć znaczenie w zachowaniu siły i zdrowia metabolicznego. Jeśli masz problemy z mobilnością, ćwiczenia na siedząco, pływanie lub ćwiczenia w wodzie mogą być doskonałymi alternatywami, które są łagodne dla stawów, ale nadal skuteczne. Żywienie odgrywa kluczową rolę w zarządzaniu tłuszczem trzewnym, ale nie chodzi o drastyczne diety czy eliminację całych grup pokarmowych. Badania sugerują, że dieta bogata w całe, nieprzetworzone pokarmy ma tendencję do bycia najbardziej skuteczną. Skup się na włączeniu dużej ilości warzyw, owoców, pełnych ziaren, chudych białek i zdrowych tłuszczów do swoich posiłków. Dieta śródziemnomorska, która kładzie nacisk na te składniki wraz z oliwą, z oliwek, orzechami i rybami, była wielokrotnie związana z lepszymi wynikami zdrowotnymi i lepszym składem ciała u osób starszych. Spożycie białka staje się szczególnie ważne po 60 roku życia, ponieważ pomaga zachować masę mięśniową. Starsi dorośli często potrzebują więcej białka na kilogram masy ciała niż młodsze osoby, aby utrzymać masę mięśniową. Staraj się włączyć źródło białka do każdego posiłku, czy to jajka, jogurt grecki, ryby, drób, rośliny strączkowe czy produkty sojowe. Błonnik jest kolejnym ważnym składnikiem pokarmowym dla zarządzania tłuszczem trzewnym. Błonnik rozpuszczalny, znaleziony w pokarmach takich jak owies, fasola, soczewica, jabłka i siemię lniane, pomaga spowolnić trawienie i może poprawić wrażliwość na insulinę. Badania wykazały, że zwiększone spożycie błonnika rozpuszczalnego jest związane ze zmniejszeniem tłuszczu trzewnego w czasie.
Staraj się stopniowo zwiększać spożycie błonnika, aby uniknąć dyskomfortu trawiennego i pamiętaj, aby pić dużo wody, ponieważ błonnik działa najlepiej, gdy jesteś dobrze nawodniony. Jeśli chodzi o ograniczanie pokarmów, badania konsekwentnie wskazują, że zmniejszenie spożycia cukrów dodanych i rafinowanych węglowodanów może być korzystne dla zmniejszenia tłuszczu trzewnego. To nie oznacza, że nigdy nie możesz mieć deseru, ale świadome ograniczenie słodzonych napojów, wypieków i przetworzonej żywności może mieć znaczący wpływ. Transtłuszcze, które znajdują się w niektórych produktach smażonych i przetworzonej żywności, były szczególnie powiązane ze zwiększonym tłuszczem trzewnym i powinny być unikane, gdy to możliwe. Sen często jest pomijanym czynnikiem w zarządzaniu wagą i metabolicznym zdrowiu. Badania wykazały, że słaba jakość snu i niewystarczająca długość snu są związane ze zwiększonym tłuszczem trzewnym. Staraj się o 7 do 8 godzin dobrego snu na noc. Jeśli masz problemy ze snem, rozważ ustalenie regularnego harmonogramu snu, utworzenie relaksującej rutyny przed snem i upewnienie się, że twoja sypialnia jest ciemna, cicha i chłodna. Unikaj ekranów przez godzinę przed snem i ogranicz spożycie kofeiny po południu. Zarządzanie stresem to kolejny ważny element. Przewlekły stres prowadzi do podwyższonego poziomu kortyzolu, hormonu związanego ze zwiększonym magazynowaniem tłuszczu brzusznego. Znajdowanie zdrowych sposobów radzenia sobie ze stresem jest ważne dla ogólnego zdrowia i może pomóc w zarządzaniu tłuszczem trzewnym. Może to obejmować praktyki uważności, medytację, głębokie oddychanie, spędzanie czasu na naturze, zajmowanie się hobby lub spędzanie czasu z bliskimi. Techniki głębokiego oddychania, takie jak oddychanie przeponowe, mogą aktywować układ nerwowy przywspółczulny, który pomaga ciału się zrelaksować i może przeciwdziałać niektórym negatywnym skutkom przewlekłego stresu. Ważne jest, aby mieć realistyczne oczekiwania co do utraty wagi. Zdrowa, zrównoważona utrata wagi to zazwyczaj około 0,5 do 1 kg tygodniowo. Chociaż może się to wydawać powolne, ten stopniowy proces jest dużo bardziej prawdopodobny, że doprowadzi do długoterminowego sukcesu niż drastyczne diety obiecujące szybkie rezultaty.
Ponadto nie każdy w przedziale zdrowej wagi potrzebuje tracić wagę. Jeśli utrzymujesz aktywny styl życia, jesz odżywczą dietę i twój lekarz nie zgłasza obaw dotyczących twojej wagi czy markerów metabolicznych, możesz być w dobrym miejscu, nawet jeśli twoje ciało nie wygląda tak jak w twoich 30 czy 40 latach. Jeśli zastanawiasz się nad wprowadzeniem znaczących zmian w swoim stylu życia, zawsze dobrym pomysłem jest skonsultowanie się z pracownikiem służby zdrowia, zwłaszcza jeśli masz istniejące schorzenia lub przyjmujesz leki. Mogą oni zapewnić spersonalizowane wskazówki oparte na Twojej indywidualnej sytuacji zdrowotnej i pomóc Ci bezpiecznie poruszać się po wszelkich zmianach. Niektóre badania sugerują, że wzorce posiłków mogą wpływać na skład ciała i zdrowie metaboliczne. Ograniczone czasowo spożywanie pokarmów, gdzie spożywasz wszystkie swoje posiłki w określonym oknie czasowym każdego dnia, było badane jako potencjalna strategia. Niektóre badania wykazały korzyści dla składu ciała i markerów metabolicznych, chociaż badania dotyczące osób starszych są nadal ograniczone. Jeśli rozważasz ten rodzaj wzorca żywieniowego, ważne jest, aby upewnić się, że nadal spożywasz odpowiednie składniki odżywcze i kalorie w ciągu okna żywieniowego, ponieważ niedożywienie jest problemem dla niektórych osób starszych. Znowu, skonsultuj się z pracownikiem służby zdrowia przed wprowadzeniem znaczących zmian w swoich wzorcach żywieniowych. Nawodnienie jest często pomijane, ale pozostanie dobrze nawodnionym wspiera wszystkie funkcje organizmu, w tym metabolizm. Staraj się o 8 szklanek wody dziennie, chociaż Twoje indywidualne potrzeby mogą się różnić w zależności od poziomu aktywności, klimatu i ogólnego stanu zdrowia. Niektóre leki mogą również wpływać na potrzeby płynowe, więc porozmawiaj z lekarzem, jeśli nie jesteś pewien, ile powinieneś pić. Alkohol to kolejny obszar do rozważenia. Nadmierne spożycie alkoholu jest powiązane ze zwiększonym tłuszczem brzusznym i może zakłócać sen, wpływać na osąd dotyczący wyborów żywnościowych i dodawać puste kalorie do Twojej diety. Jeśli pijesz, umiarkowanie jest kluczowe. Wytyczne sugerują nie więcej niż jeden drink dziennie dla kobiet i dwa dla mężczyzn, chociaż niektórzy mogą zdecydować się pić mniej lub wcale. Monitorowanie postępów może być pomocne, ale nie skupiaj się wyłącznie na wadze na skali. Obwód talii może być lepszym wskaźnikiem zmian w tłuszczu trzewnym niż sama waga. U mężczyzn obwód talii powyżej 102 cm i u kobiet powyżej 88 cm jest ogólnie uważany za wskazujący na wyższy poziom tłuszczu trzewnego i zwiększone ryzyko zdrowotne, chociaż te punkty odcięcia mogą się różnić w zależności od pochodzenia etnicznego i budowy ciała. Zwracaj również uwagę na to, jak się czujesz. Poprawa poziomów energii, lepszy sen, zwiększona mobilność i lepsza kontrola poziomu cukru we krwi to wszystkie pozytywne znaki, że Twoje zmiany stylu życia mają pozytywny wpływ, nawet jeśli skala nie porusza się tak szybko, jakbyś chciał. Pamiętaj, że starzenie się jest naturalnym procesem, a nasze ciała zmieniają się w czasie. Celem nie jest wyglądanie lub ważenie tego samego, co w Twoich 20 czy 30 latach. Celem jest utrzymanie dobrego zdrowia, siły i funkcjonalności, abyś mógł cieszyć się życiem i robić rzeczy, które kochasz. Niektóre zmiany ciała z wiekiem są normalne i zdrowe. Kluczem jest znalezienie równowagi, która działa dla ciebie i twojego unikalnego ciała, preferencji i okoliczności życiowych. Jeśli walczysz z motywacją lub czujesz się przytłoczony pomysłem wprowadzania zmian, pamiętaj, że nie musisz wszystkiego robić naraz. Zacznij od jednej małej, łatwej w zarządzaniu zmiany. Może to być dodanie 10-minutowego spaceru do swojej codziennej rutyny, wymiana jednego przetworzonego przekąski na owoce lub praktykowanie 5 minut głębokiego oddychania każdego ranka. Po ustanowieniu tego nawyku dodaj kolejny. Małe, konsekwentne działania sumują się z czasem i są dużo bardziej zrównoważone niż próba całkowitej przemiany nawyków z dnia na dzień. Wsparcie społeczne może również mieć znaczenie. Rozważ znalezienie partnera treningowego, dołączenie do grupy spacerowej lub dołączenie do klubu kucharskiego skupiającego się na zdrowych posiłkach. Dzielenie się swoją podróżą z innymi może zapewnić odpowiedzialność, motywację i uczynić proces przyjemniejszym. Ostatecznie najlepsze podejście do zarządzania tłuszczem trzewnym po 60 roku życia to takie, które możesz utrzymać długoterminowo. Chodzi o wprowadzenie zdrowych nawyków, które wspierają Twoje ogólne dobre samopoczucie, zamiast podążania za kolejną modną dietą czy programem treningowym obiecującym szybkie rozwiązanie. Twoje ciało jest godne szacunku i troski bez względu na Twój wiek i nigdy nie jest za późno, aby wprowadzić pozytywne zmiany, które mogą poprawić Twoje zdrowie i jakość życia.
Mam nadzieję, że te informacje były pomocne i dały Ci praktyczne, oparte na dowodach rozumienie tłuszczu trzewnego i tego, co możesz zrobić, aby zarządzać nim w miarę starzenia się. Pamiętaj, zawsze konsultuj się z pracownikami służby zdrowia przed wprowadzeniem znaczących zmian w swoim stylu życia lub rutynie zdrowotnej, zwłaszcza jeśli masz istniejące schorzenia. Dziękuję za oglądanie i dbaj o swoje zdrowie.